Witam, ja jestem debaczek14. Witam w kolejnym odcinku, w pierwszym odcinku mojej serii Resident Evil 2. Tak, zgadza się, będę grał w kultowego Residenta 2 specjalnie dla was, ludzie. Będę grał niekanoniczną wersję, czyli nie będę grał Clary A, Leon B, tylko będę grał właśnie Leon A, a Clary B. Chodzi mi o to, że po prostu tej gry nie ma nigdzie Let's Play po polsku, także stwierdziłem, że no zrobię sobie. A jak grę znam dosyć dobrze, także mogę grać. Będę grać na oryginalu i na normalu, gdyż, jak powiedziałem, znam tą grę dosyć dobrze i wiem co jak gdzie kiedy.
Resident Evil 2.
Tak, wcześniej robiłem Minecrafta, ale, że tak powiem, był to niewypał. Ci, co grali w Residenta, wiedzą, o co chodzi.
A bizarre incident occurred in the outskirts of an American suburb called Raccoon City.
Pozwolę sobie przewinąć filmiki, gdyż domyślam się, że wiele osób zna fabułę i takie tam różne. Ach. Nie, nie chce mi się oglądać, pewnie też by się wam nie chciało. Ach. Dobra, to już zaczynamy. Dalej, Leon, pokaż się. Tak, to jest początek naszego koszmaru. Jesteśmy, jak widzimy, mamy tylko 18 naboi, nóż, zapalniczkę i fajnie. Ja, jako że znam grę, spróbuję iść tak jak zwykle. Oj, coś nie ten teges. Lekki lag. Coś jest nie tak. O Boże. Ale zwyżka była. Otóż nie dysponuję zbyt dobrym komputerem, dlatego zdarzać mi się chyba będzie takie ścinki. Okej, ważne, że jeszcze nie wszedłem z formy. To jest najlepszy moment, jaki może być. Otwieranie drzwi. Pełno tego będzie, więc trzymajcie. Zawsze, kiedy jesteście w mieście otoczonym przez zombie, strzeżcie się, gdyż ktoś może krzyknąć do was:
Freeze! Who are you? What are you doing here?
Hold your fire! I'm a human!
I'm a human! Jestem człowiekiem. Prawie jak... Domyślcie się kto. Znowu ścinka. Mam nadzieję, że jakoś to wytrzymacie, gdyż...
Oh, sorry about that.
No, gra nawet przeprasza. Jest dobrze.
I thought you were one of them.
O, chyba posiadam uszkodzony obraz gry, gdyż oni tu normalnie mówią, że miasto jest otoczone przez zombie. Ale nieważne. Jako że ja nie będę grał normalnie z grą, czyli nie będę zbierał... Tak, będę grał, jak to powiedzieć, z kluczem. Zdobędę specjalny klucz do nowych ciuchów, a przez to, że to zdobędę, nie mogę brać nic aż do dojścia do komisariatu. Jest dobrze. Ups. Panowie zombiaki chyba niezbyt go tam lubili. Aż go zjedli. Haha. Drzwi. Tutaj będę musiał niestety dać się ugryźć, gdyż nie mogę tracić ani trochę amunicji. Amunicja jest cenniejsza niż złoto. Łapcie. O, dwa razy musieli mnie ugryźć. Przeżyję. To nie jest trudny moment. Moje plecy, przepraszam bardzo, ale niestety od jakiegoś czasu mnie bardzo plecy bolą. Jak się obracam, przechylam, nie jest to zbyt przyjemne. Dlatego od czasu do czasu mogą wystąpić takie krzyki z mojej strony. Nie są to specjalne, żeby was zastraszyć, tylko po prostu no boli. No. Okej. Tamta panienka pluje kwasem, dlatego sprytnie ją trzeba ominąć. Raz. Ups, nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło. Spadaj, spadaj. Panu też podziękujemy. O, udało się. Yeah! Jestem dobry. Właściwie to Leon jest dobry, ja tylko nim steruję. No. <laughs> Jakoś to ujdzie. Chodź, znowu się ścięło. A, ujdzie. W Minecrafcie gorzej mi chodziło, uwierzcie to. Był jeden odcinek, ale potem drugi odcinek nakręciłem. Okazało się, że mnie było kompletnie źle słychać, jeszcze dźwięk był za głośno. A tak teraz mam nowy mikrofon. Na słuchawkach siedzę i mogę spokojnie nagrywać. Chodź, kaution, kaution. Gryź go, gryź go. Jestem pewien, że w którymś z późniejszych odcinków, jeśli będziecie tego chcieli, to pójdę jeden odcinek z nożem. Tylko z nożem. Nie, nie mogę zginąć. Okej. Jest dobrze. Dochodzę do komisariatu. Znowu się ścięło. Niezbyt ciekawie.
No, w końcu drzwi, kraty właściwie. Okej. Wszyscy są tam. Jeśli usłyszycie, jest lag. Nie wiem, zobaczę, coś wykombinować, żeby później mniej mi się cięło. Okej. Jak słyszycie, normalnie tutaj powinny być zombiaki, jak się brało jakikolwiek przedmiot, a to dlatego, że teraz pojawia się zombie, który posiada klucz do szafki w pewnym pomieszczeniu. Oczywiście, że wezmę, gdyż muszę się uzdrowić. Lepszy żółty kaution niż czerwony kaution. Ha, jedziemy. Trzeba zabić go. Grzać w niego. Grzać w Brada Vickersa. Tak, Brad, giń, giń, Brad. Padł Brad. Przegrał. No, mamy specjalny klucz. A ja posiadam jeden amunicji. Cóż. No, cholera. Denerwują mnie te ścięcia. Ale ujdzie. Wchodzimy do środka. Fu. Teraz musimy stąd wyjść i wejść do komisariatu. Jest, wchodzimy na komisariat policji w mieście shopów. Raccoon City. Dobra. Idziemy jeszcze kawałek. Tu weźmiemy amunicję oczywiście. I Kribon. Pójdziemy pogadać z pewnym klientem, który został lekko potraktowany przez panów zombie. Zombie, zombie. No, wchodzimy. Nie wiem niestety, jak on się nazywa. Ale dźwięk mi szwankuje.
Who are you? Oh, you must be the new guy. Leon. Sorry, but it looks like your party has been canceled. About 2 months ago, there was this incident involving zombies in a mansion located in the outskirts of this city.
Nie wiem, niestety nie pamiętam, co oni mówią.
Chris and the other STARS members discovered that Umbrella was behind everything. They risked their lives to reveal the truth, but no one believed them. Not long after that, all this started to happen. Hang in there. Don't worry about me. Just rescue the survivors in the other rooms.
Here, take this key card. You should be able to unlock the doors in the hall with this. Now go. But just go.
Ale... Dobra.
Fine.
Teraz wychodzę. On niestety okaże się samolubem. Zamknie za sobą drzwi. Wiecie. Hehe. Dobra, teraz otworzymy sobie drzwi. Drzwi. Tak jest. Otwieramy. Najpierw małe, duże, małe, małe drzwi. Teraz duże drzwi. Dobra, drzwi uległy otworzeniu. Zapiszemy sobie grę. Memory card 2, gdyż na memory card 1 mam inne save. Dobra, zapisujemy grę. Leon A /01/hal. I to by było na... O Boże. Uspokój się. Ok. I to by było na tyle w tym odcinku. Oceniajcie, subskrybujcie, komentujcie. Czekajcie na kolejne odcinki, które będą wychodzić, no, jak będę miał czas do robienia. No, Leon się też z wami żegna. Do widzenia.